Coś długodystansowego, coś. O nie, człowiek małpa, człowiek małpa, człowiek małpa. Nie, nie. Skurwysynu, zostaw mnie. O cholera, o cholera jasna, o cholera jasna. Ludzie małpy są niebezpieczni. Ludzie małpy są niebezpieczni. O cholera jasna. O cholera jasna.
<laughs> Siema Gomez, gdzie ja byłem? Gdzie ja byłem? Przy... No trochę mnie spanko złapało, że tak powiem. Złapało mnie spanko i kurwa czajnik spaliłem, bo powiedziałem <clears throat> Z W i poszedłem e... poszedłem wstawić wodę na, na, na kawę. Wstawiłem wodę na kawę i zasnąłem u mamy na łóżku w, w pokoju. Obudziłem się, mówię, kurwa ty, woda. Idę, patrzę, czajnik wpół spalony, ty. Spalił się w chuj czajnik. Nie? U, cała farba odeszła od niego. Podnoszę go, jest gorący jak skurwysyn, a wody w środku nie ma ani grama. Mówi, ja, ale lipa, ty. I zalewam, <laughs> zalewam go i stałem jeszcze raz. I dzwonię do mamy, mówię, ty, spaliłem czajnik. Ona mówi, no chuj, wisisz mi czajnik. Oho.
Sorry, no był się za słupem, nie miałem jak go strzelić.
Spoko.
Spoko, miało być do zera, kurwa.
Dlatego mówiłem, żeby nie zapeszać.
Na drzewie był jeden, obity trochę.
Ha?
Blisko.
Gdzie jesteś?
Ej, to jest kobieta.
Ach ty kurwa.
Szkoda, że nikt tego nie nagrał.
O, nie! O. O.
To można odrobić. Aha, nikt nie pojechał po, do piłki. No to też spryt.
Teraz drugi jakby w innej lokacji całkiem jest, nie? Spokojnie, to jest drugi rozdział dopiero. Kurde bele. Życie by mi się przydało. No mapa jest... Czekaj chwilę. O kurwa. Mapa... No nie, co ja zrobiłem? Nie, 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 nie.
Poklipuje typ?
Na lagach nie ma szans w to grać. Te pół jego...
Zrób tego.
Chuj. U, pod ziemię skoczył, ale nura. Co jest z tym kładem? Co jest? Co ty? <coughs> Coś się dzieje? Kurwa, nie! Salto zajebał. Ale się rzeczy dzieją dobre.
To dzięki za przypomnienie.
Kurwa.
A flesza kiedy dostanę? Po zabiciu ilu?
Fleszek wsadzisz senną cewkę.
Czekaj.
No gościu, nie.
<laughs> Myślałem, że to Igor jest niebieski.
Trzeba moczyć rękę. Nie ma się czego obawiać, trzeba moczyć rękę.
<laughs>
Nie, ja ci idę zajebać, ja już nie, nie, ja mam, nie mam ten za bana.
To mocny dys.
Nie trafi.
On bana dostanie.
Nie, mnie już nie interesuje ban, ja idę go zajebać tak po prostu.
No już jest... No dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj. No. Kurwa nie! Nie wierzę! Ja pierdolę!
Co?
Ja pierdolę, ja pierdolę, no nie wierzę!
Co dostałeś, Piotrek?
Nie wierzę!
Co się stało?
Kurwa kosa!
Serio?
Kurwa Doppler fuck! Ja pierdolę, nie wierzę!
Ja cię sunę.
Szymon, nie kocham cię!
<laughs>
Kurwa, nie wierzę! Ja pierdolę, aż mi serce boli.
Gratulacje, Piotruś.
Ja pierdolę, ile to jest warte? Pierwszy raz kosę dostałem.
X kurwa D.
Gratulacje, gratulacje, stary.
Kurwa. osiemset pięćdziesiąt złotych, ja pier... Fabrycznie nowa i chuj. Nie.
O kurde. Nie! Nie! Padłem jako ostatni. Wiktory? Co? Co? Szoty róbcie, widzowie. Szoty rób. Co się... Co się... Przecież spadł. Co jest? Co jest?
Co jest?
Co ten królik odpierdala? No co jest, kurwa? Nie, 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 tak, to, ta gra jest do cipy jakaś. No to jest popierdolone.
Kurwa, o, to jest całkiem, to jest całkiem fajne. Musicie przyznać.
Całkiem fajnie.
No ku, jak co?
Co ja zrobiłem? Widzicie, że tam... Co? Cofnęło mnie! Ktoś to widział?
Ja widziałem.
Ja nie.
Gościa przerzuciło na drugą stronę mapy. To jest w ogóle oszustwo moim zdaniem.
No na co mi bakława mało.
Szot.
Podążaj za mną. Zamknij oczy. Podążaj ścieżką prawości. Bądź dobrym człowiekiem. Jebać Kelesza. Kurwę wieszaka. Kurwę syna. Raz, dwa, trzy. Jebać psy.
Wybiegać, jak gościu stoi z tyłu, nie i się czai.
Ja po raz pierwszy sobie się boję, że został na
Ale się wcelowali.
And one map.
O.
No dobra.
Fajnie, mam ochotę traina zagrać. Nieźle, gościu.
Let's play Vertigo, please.
No, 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 no. Thank you.
Vertigo is my main. I'm global.
Nie.
No, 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 no.
Nie. Nie.
Five seconds remaining.
Mam nadzieję, że gościu zrobi...
Vertigo has been selected.
Na B S-ie. On ma pięćdziesiąt H P na B S-ie.
Ale elegancko zabrałem Kelesza.
Co za typol, co za typol. On ma defa, masz defa, masz defa.
Nie mam tego defuza.
Super. Super, chłopaki.
<laughs> Co ten typ zrobił?
Ej, ten granat w ogóle coś pomógł?
Bo ja w piwnicy siedzi, no co ja mogę powiedzieć.
What?
Do you know WujoKelesch?
What?
WujoKelesch. Do you know that guy?
Wujo, cio.
No, dude.
No? Oh my god.
Dude, I'm from Africa. I'm black. What do you expect?
No, that's okay.
You have no internet, dude.
He's, he's famous in, in Senegal too.
<laughs> Senegal. <laughs> Jebany. Trzymaj stopę. To jest...
Co ty robisz? Czemu tak gadają? Cały czas tak samo, no nie wiem, no.
W końcu. Jeszcze myślałem.
No w pizdu, no w pizdę!
Wiesz, Igor, jak strajfujesz lewo, prawo, to tym spadochronem, to dalej trochę lecisz.
Jak chcesz lecieć gdzieś w jakieś miejsce, to nie lecisz na wprost, tylko tak pod kątem musisz lecieć.
Tak, tak, tak bokiem jakby, no, no.
Jakby bokiem, no bokiem, wtedy lecisz szybciej i dalej.
Tak, dokładnie.
Pojebane, ale tak to działa.
Tak jak powiedział. Uważaj, bo tam Igor gość obok Piotrka lądował.
Jakiś gościu gada. Pizdę zatkaj.
O, jest tu jakiś typ u mnie.
Idę. Ty, bo on jak on gada, to ja nic nie słyszę. Kurwo! Nie, umrę! Igor Bigo!
Nie, no to...
dziesięć H P, dawaj go, z pięści, wal go. Dobrze!
Tak.
<laughs> Lat, lornetką go najebał. S, ale S. Pana, kurwa. No po nasz dwa cztery stream wchodzenia.